Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy detale w Twoim domu mogą wpływać na Twoje życie duchowe i emocjonalne? Ojciec Pio, znany ze swoich duchowych spostrzeżeń i głębokich rad, ujawnił coś niezwykłego. Dwa konkretne przedmioty umieszczone przy drzwiach wejściowych domu mogą całkowicie zmienić energię przestrzeni i chronić rodzinę przed negatywnymi wpływami. Co jednak się dzieje, gdy te przedmioty są ignorowane? Odpowiedź może zaskoczyć: problemy finansowe, zdrowotne czy nawet ciągłe nieporozumienia mogą być symptomami niezrównoważonej energii. W tym filmie odkryjemy, czego ojciec Pio nauczał o znaczeniu tych przedmiotów, dlaczego są one tak istotne i jak ich odpowiednie umiejscowienie może przyciągnąć błogosławieństwa do Twojego życia. Dowiesz się również o symbolice tych przedmiotów i usłyszysz historię osób, które podążyły za naukami ojca Pio, doświadczając niezwykłych zmian. Zostań z nami do końca, aby odkryć, jak proste działania mogą przynieść wielkie różnice w życiu Twoim i Twojej rodziny. Kto by nie chciał mieszkać w błogosławionym i chronionym domu? Duchowa mądrość ojca Pio nie ograniczała się jedynie do jego kapłańskiej roli. Był on duchowym przewodnikiem dla milionów. Znany z wizji i stygmatów, często podkreślał, jak codzienne przedmioty mogą mieć znaczenie duchowe. W jednym z najpotężniejszych objawień mówił o znaczeniu drzwi wejściowych do domu, uznając je za portal łączący świat zewnętrzny z wnętrzem, zarówno na poziomie fizycznym, jak i duchowym. Drzwi wejściowe domu można traktować jako barierę ochronną. Bez odpowiednich elementów mogą być narażone na negatywne energie i wpływy z zewnątrz. Ojciec Pio podkreślał, że to, co umieszczamy przy wejściu do domu, ma bezpośredni wpływ na energię, którą wpuszczamy do środka. Ale czym dokładnie są te dwa przedmioty? Zanim je ujawnimy, przyjrzyjmy się znaczeniu symboliki codziennych przedmiotów i ich wpływowi na nasze życie. Czy zauważyłeś, jak zmienia się atmosfera w Twoim domu w zależności od tego, co znajduje się przy wejściu? Może nadszedł czas na drobną zmianę, która przyniesie wielką odmianę w życiu. Pierwszy przedmiot – krzyż. Ojciec Pio polecał, aby krzyż znajdował się przy drzwiach wejściowych. Dlaczego ten pozornie prosty przedmiot jest tak potężny? Dla ojca Pio krzyż był czymś więcej niż tylko symbolem religijnym, stanowił duchową ochronę, tarczę przed negatywnymi wpływami oraz stałe przypomnienie o miłości i ofierze Chrystusa dla ludzkości. W jego przekonaniu krzyż był nie tylko ozdobą, ale symbolem wiary i oddania. Uczył, że krzyż jest najwyższym znakiem zwycięstwa dobra nad złem, a jego obecność w domu tworzy barierę duchową przed negatywnymi energiami i atakami duchowymi. Umieszczając go przy drzwiach wejściowych, nie tylko dekorujesz swój dom, ale zapraszasz boską obecność, aby chroniła i błogosławiła wszystkich, którzy wchodzą do środka. Drzwi wejściowe domu według ojca Pio to miejsce przejścia, przez nie przechodzą ludzie, energie, a nawet intencje. Umieszczenie tam krzyża chroni dom, przypominając jednocześnie wszystkim wchodzącym, że dom jest pod opieką Boga. Krzyż wnosi atmosferę pokoju, bezpieczeństwa i gościnności.
Ma również szczególne znaczenie dla mieszkańców domu, symbolizując siłę do stawienia czoła wyzwaniom i trudnościom, przypominając, że podobnie jak Chrystus przezwyciężył swoje największe cierpienia, my również możemy pokonać nasze problemy z wiarą i determinacją. Ojciec Pio uczył, że spoglądając na krzyż w chwilach trudności, łączymy się z odwagą i bezwarunkową miłością Chrystusa. Krzyż nie tylko chroni duchowo, ale jest również symbolem jedności. Wielu ludzi świadczyło, że gdy umieścili krzyż przy wejściu do swojego domu, zauważyli pozytywną zmianę w harmonii domowej, zmniejszyły się konflikty, a zaczęła dominować atmosfera szacunku i miłości. Maria, 70-letnia emerytowana nauczycielka, zawsze odczuwała, że jej dom obciążony jest niewidzialnym ciężarem. Mimo swojej wiary zmagała się z ciągłymi kłótniami rodzinnymi, bezsennymi nocami i niewyjaśnionymi problemami finansowymi. Po wysłuchaniu wykładu o naukach ojca Pio, postanowiła zastosować się do jego rady i umieścić błogosławiony krzyż przy wejściu do swojego domu. Na początku Maria nie oczekiwała wielkich zmian, ale po kilku tygodniach zauważyła coś wyjątkowego. Kłótnie zaczęły ustawać, członkowie rodziny okazywali sobie większy szacunek, a co ciekawe, nagle spłacono stare zadłużenie. Dla Marii krzyż stał się czymś więcej niż symbolem wiary, był żywym dowodem na to, że małe działania oparte na wierze w Boga mogą przynieść wielkie przemiany. Jakby ludzie znaleźli drogę powrotną do naszego domu, mówi wzruszona. Drugi przedmiot. Gałązka oliwna. W naukach ojca Pio gałązka oliwna ma szczególne znaczenie, jeśli chodzi o ochronę domu i przyciąganie Bożego pokoju. Ale dlaczego ten prosty symbol niesie ze sobą tak głębokie przesłanie? Od czasów biblijnych gałązka oliwna jest symbolem pokoju, ochrony i odnowy. W Starym Testamencie gołębica przyniosła gałązkę oliwną Noemu, co symbolizowało koniec potopu i przywrócenie harmonii między Bogiem a ludzkością. Dla ojca Pio ta symbolika nie była tylko przypomnieniem historycznym, ale potężnym narzędziem łączącym rodziny z pokojem i ochroną Bożą. Ojciec Pio nauczał, że poświęcona gałązka oliwna, umieszczona przy wejściu do domu, działa jak duchowa tarcza. Wierzył, że negatywne energie i niepożądane wpływy zewnętrzne nie mają dostępu do miejsca chronionego tym świętym symbolem. Gałązka ta nie jest jedynie fizycznym obiektem, symbolizuje duchowe oddanie i deklarację, że dom powierzony jest Bogu, a tylko harmonia i błogosławieństwa są mile widziane. Symbolika gałązki oliwnej wykracza poza katolicką wiarę, często wiąże się ją z odnową i odpornością. Pomyśl o drzewie oliwnym. Jego korzenie są głębokie, a drewno trwałe, nawet w trudnych warunkach. Ojciec Pio podkreślał, że gałązka, aby spełniała swoje zadanie, musi być poświęcona.
To błogosławieństwo nie jest tylko symbolicznym obrzędem, lecz aktem konsekracji, który napełnia gałązkę duchową mocą. Zalecał także, by odnawiać gałązkę co roku, najlepiej w Wielkim Tygodniu, kiedy kościoły rozdają poświęcone gałązki. Ten prosty gest jest ciągłym aktem wiary i zaufania w Boga. Inspirujący przykład. Maria, matka trójki dzieci, zmagała się z nieustannymi konfliktami w rodzinie. Kłótnie były częste, atmosfera w domu ciężka i napięta. Pewnego dnia Maria usłyszała o naukach ojca Pio i postanowiła umieścić poświęconą gałązkę oliwną przy wejściu do swojego domu. Opowiadała, że w ciągu kilku tygodni coś zaczęło się zmieniać, kłótnie stopniowo ustały. Dzieci zaczęły się do siebie zbliżać, atmosfera stała się lżejsza. Maria powiedziała, że za każdym razem, gdy patrzyła na gałązkę, czuła wewnętrzny spokój i siłę do radzenia sobie z trudnościami. Dziś przypisuje przemianę w swoim domu odnowionej wierze i symbolicznemu gestowi, jakim było umieszczenie poświęconej gałązki oliwnej przy wejściu. To siła prostego aktu wiary. Co się dzieje, gdy ignorujesz te przedmioty? Ojciec Pio zawsze ostrzegał przed znaczeniem ochrony domu, zarówno fizycznie, jak i duchowo. Dla niego brak pewnych symbolicznych elementów, takich jak krzyż i gałązka oliwna, może pozostawić dom narażony na negatywne energie i zewnętrzne wpływy, które często pozostają niezauważone. Wejście do domu, według ojca Pio, to nie tylko fizyczne przejście, ale także portal energetyczny i duchowy, a kiedy nie jest ono odpowiednio chronione, konsekwencje mogą być głębsze, niż się nam wydaje. Ignorując te dwa fundamentalne przedmioty, ryzykujemy otwarcie naszego domu na problemy, które mogą wydawać się zwykłymi zbiegami okoliczności, ale z duchowego punktu widzenia są odzwierciedleniem zaburzonej energii. Czy zdarzyło ci się przeżywać okresy, kiedy wszystko wydawało się iść nie tak? Ciągłe rodzinne sprzeczki, nagłe trudności finansowe, uczucie ciężkości lub negatywności w otoczeniu. To mogą być skutki duchowo niechronionego domu. Ojcze Pio uczył, że podobnie jak zabezpieczamy się przed zagrożeniami fizycznymi, zamykając drzwi czy instalując kamery, powinniśmy również chronić nasze domy duchowo. Krzyż i gałązka oliwna, według jego nauk, nie są tylko symbolami, pełnią rolę duchowej tarczy przeciwko niewidzialnym siłom, które mogą wprowadzać niezgodę. Brak tych przedmiotów może symbolizować oddalenie od wiary. Na przykład dom bez krzyża może być bardziej narażony na utratę Bożej obecności. Gałązka oliwna z kolei symbolizuje pokój i odnowę, a jej brak może prowadzić do atmosfery napięcia i konfliktów, co ma wpływ na relacje między mieszkańcami. Problemy te nie są wyłącznie duchowe. Mogą rzeczywiście wpływać na zdrowie psychiczne i emocjonalne. Badania pokazują, że napięte otoczenie zwiększa stres i wpływa na dobrostan. Z czasem takie problemy mogą przerodzić się w trudności w pracy, relacjach międzyludzkich, a nawet zdrowiu fizycznym. Jak więc rozpoznać, czy twój dom potrzebuje duchowej ochrony?
Zwróć uwagę na znaki: kłótnie bez wyraźnej przyczyny, uczucie ciężkości lub dyskomfortu w niektórych pomieszczeniach, powtarzające się trudności finansowe czy brak motywacji mogą wskazywać na brak harmonii w energetycznym polu domu. Wyobraź sobie, jak inaczej mógłbyś się czuć, wchodząc do domu, który emanuje spokojem i poczuciem bezpieczeństwa. Krzyż i gałązka oliwna pełnią rolę codziennych przypomnień o wierze i Bożej ochronie, tworząc atmosferę pełną lekkości i gościnności. Maria, samotna matka trójki dzieci, stale martwiła się o sytuację w domu. Częste kłótnie, piętrzące się rachunki i ogólne poczucie, że nic nie idzie zgodnie z planem, obciążały ją coraz bardziej. Po wysłuchaniu wykładu o naukach ojca Pio, Maria postanowiła zawiesić pobłogosławiony krzyż i gałązkę oliwną przy wejściu do swojego domu. Już po kilku tygodniach zauważyła zmiany, ciężka atmosfera ustąpiła miejsca harmonii, a jej dzieci zaczęły się lepiej rozumieć. Jak wprowadzić te przedmioty do swojego domu? Teraz, gdy znasz znaczenie krzyża i gałązki oliwnej, nadszedł czas na ich zastosowanie, aby przemienić energię swojego domu. Sama wiedza nie wystarczy, prawdziwa zmiana wymaga działania. Oto kroki, które pomogą Ci wprowadzić duchową ochronę do swojego otoczenia. Krok 1. Wybierz odpowiedni krzyż. Krzyż to nie tylko ozdoba, to symbol obecności Chrystusa w Twoim domu. Wybierz taki, który rezonuje z Twoją wiarą i ma szczególne znaczenie dla Ciebie i Twojej rodziny. Może być wykonany z drewna, metalu lub innego materiału, ale ważne, by został pobłogosławiony przez kapłana. Błogosławieństwo nadaje krzyżowi dodatkową moc ochronną. Umieść go nad drzwiami lub obok nich, w widocznym miejscu, aby zarówno mieszkańcy, jak i goście mogli go dostrzec, wchodząc do domu. Krok 2. Zdobądź pobłogosławioną gałązkę oliwną. Gałązka oliwna to biblijny symbol pokoju i duchowej odnowy. W historii Noego była znakiem zakończenia potopu i nadejścia nowego czasu harmonii. Aby podążać za naukami ojca Pio, poszukaj gałązki pobłogosławionej w kościele, zwłaszcza w czasie Wielkiego Tygodnia. Jeśli nie masz dostępu do takiej gałązki, poproś księdza o błogosławieństwo. Gałązka powinna znajdować się blisko drzwi. Można ją przymocować wewnątrz lub umieścić na małym stojaku obok wejścia, aby nieustannie symbolizowała pokój i ochronę domu. Krok 3. Dbaj o te przedmioty z szacunkiem. Krzyż i gałązka oliwna to nie tylko przedmioty, to wyraz Twojej wiary. Dbaj o nie, regularnie je czyść, nie zostawiaj ich w zapomnianych lub zaniedbanych miejscach. Możesz je także okresowo odnawiać, prosząc o ponowne błogosławieństwo lub wymieniając gałązkę na świeżą. Krok 4. Wzmacniaj wiarę modlitwą. Ojciec Pio zawsze podkreślał wagę modlitwy.
Módl się przed krzyżem, prosząc Boga o nieustanną ochronę Twojego domu. Włącz także gałązkę oliwną do swoich modlitw, dziękując za pokój i harmonię, jaką przynosi do Twojego otoczenia. Regularna praktyka wzmacnia duchową energię tych przedmiotów. Anna, samotna matka trójki dzieci, zmagała się z ciągłymi problemami w domu, częste spory, trudności dzieci w nauce oraz piętrzące się rachunki wywoływały u niej niepokój i smutek. Po wysłuchaniu kazania ojcu Pio, Anna postanowiła zastosować jego nauki. Kupiła krzyż, poprosiła o jego pobłogosławienie i zawiesiła gałązkę oliwną przy drzwiach wejściowych. Już po kilku dniach zauważyła, że atmosfera w jej domu stała się lżejsza. Transformuj swój dom i swoje życie mądrością Ojca Pio. Jego nauka to nie tylko lekcja wiary, ale także zaproszenie do przemiany. Przekaz dotyczący ochrony drzwi naszego domu poprzez krzyż i gałązkę oliwną jest czymś więcej niż gestem symbolicznym, to tworzenie przestrzeni sakralnej, gdzie pokój, Boża ochrona i błogosławieństwa mogą swobodnie płynąć. Żyjemy w trudnych czasach. Problemy finansowe, konflikty rodzinne, choroby i niepewność stają się coraz bardziej powszechne. Ojciec Pio przypomina jednak, że bez względu na to, jak złożone są nasze wyzwania, nigdy nie jesteśmy bezradni. Uczył, że małe akty wiary mogą przynieść znaczące zmiany, zaczynając od przestrzeni, którą nazywamy domem. Wyobraź sobie, że wchodzisz do swojego domu i natychmiast odczuwasz spokój, ochronę i komfort, wiedząc, że to miejsce jest duchowo chronione. Krzyż symbolizuje zwycięstwo Chrystusa nad złem i przypomina nam każdego dnia, że nie jesteśmy sami. Gałązka oliwna, będąca symbolem pokoju i odnowy, jest ciągłym przypomnieniem, że harmonia może zostać przywrócona, nawet w najtrudniejszych momentach. Ale samo poznanie tych zasad to za mało, trzeba działać. Ojciec Pio słynął z umiejętności przemieniania ludzkich żyć poprzez swoje duchowe przewodnictwo, a teraz masz możliwość zastosować jego naukę w swoim życiu. Pytanie brzmi, na co czekasz, aby zrobić pierwszy krok? Brak tych przedmiotów na progu twojego domu może otwierać drzwi na negatywne energie, napięcia i niepotrzebne trudności. Stosując się do tej nauki, nie tylko ochronisz swój dom, ale także stworzysz przestrzeń wiary, akceptacji i miłości. Co więcej, wyślesz jasny komunikat, że twój dom jest miejscem błogosławieństw i połączenia z Bogiem. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że coś poruszyło twoje serce. Może przeżywasz trudne chwile i szukasz rozwiązania, a może chcesz wzmocnić swoją duchowość i duchowość swojej rodziny. Niezależnie od powodu, słowa Ojca Pio oferują praktyczną i potężną drogę.
Teraz jest czas, aby podjąć działanie. Nie pozwól, by troski, wątpliwości lub wpływy zewnętrzne nadal zakłócały Twój spokój i harmonię w domu. Umieść pobłogosławiony krzyż i gałązkę oliwną na swoich drzwiach i zobacz, jak te proste gesty mogą przemienić Twój dom w oazę wiary i ochrony. Pamiętaj, prawdziwa przemiana nie zachodzi tylko na zewnątrz, zaczyna się w nas samych. Tak jak wzmacniamy nasz dom symbolami ochrony, potrzebujemy również wzmacniać naszą wiarę i naszą relację z Bogiem. Niech ta nauka Ojca Pio będzie początkiem głębszej i bardziej wzbogacającej drogi duchowej. Jeśli ten przekaz Cię zainspirował, podziel się nim z kimś, kto także może z niego skorzystać. Subskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej takich nauk i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej aktualizacji. Razem możemy szerzyć tę wiadomość wiary, ochrony i przemiany. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Amen. Kiedy rano otwierasz oczy, jakie są pierwsze słowa, które mówisz do Boga? Może jeszcze o tym nie myślałeś, ale początek dnia to potężny moment, aby pielęgnować swoją duchowość. Ojciec Pio, święty kapucyn znany z głębokiej więzi z Bogiem, wierzył, że słowa, które wypowiadamy zaraz po przebudzeniu, mają moc, by odmienić nasz dzień. W tym filmie odkryjesz 5 rzeczy, które Ojciec Pio zalecał mówić Bogu na początku poranka. Te proste praktyki mogą zmienić sposób, w jaki podchodzisz do codziennego życia, napełniając twoje serce wdzięcznością, bezpieczeństwem i celem. Jeśli jesteś osobą, która pragnie zwiększyć swoją wiarę, wzmocnić relacje z Bogiem i rozpocząć dzień z poczuciem pokoju i błogosławieństw, ten film jest dla ciebie. Podążając za tymi naukami, poczujesz nie tylko fizyczne przebudzenie, ale także duchowe, które oświetli cały twój dzień. Razem odkryjmy, jak te słowa wiary mogą przynieść więcej wdzięczności, ochrony i siły do twojego życia. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie rozpoczynania dnia z umysłem i sercem zwróconymi ku Bogu, czas zgłębić 5 rzeczy, które Ojciec Pio nauczył nas mówić po przebudzeniu. Każda z tych praktyk jest kluczem, który może otworzyć drzwi do spokojniejszego i pełnego błogosławieństw dnia. Odkryjmy, jak te słowa wiary mogą zmienić Twoją perspektywę i przynieść nowe światło Twoim porankom. Przygotuj się, aby nauczyć się i zastosować te nauki, które mogą odmienić Twoją rutynę i życie duchowe. Rozpoczęcie dnia z wdzięcznym sercem to jeden z najskuteczniejszych sposobów, aby przygotować umysł i ducha na to, co nadejdzie. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie wdzięczności jako szczerego wyrazu uznania za błogosławieństwa, które otrzymujemy, często nie zdając sobie z tego sprawy. Po przebudzeniu pierwszą rzeczą, którą powinieneś powiedzieć Bogu, jest: dziękuję, Panie, za kolejny dzień życia.
Ta prosta fraza niesie ze sobą ogromną moc. To forma oddania czci obecności Boga i uznania, że każdy nowy dzień jest darem. Wdzięczność pomaga kształtować naszą postawę wobec trudności i przypomina nam, że niezależnie od wyzwań, zawsze jest coś, za co można dziękować. Ojciec Pio w swoich refleksjach wspominał, że wdzięczność była sposobem na głębsze połączenie z boską dobrocią, przekształcając nasz nastrój i otwierając drogę do bliższej relacji z Bogiem. Praktykowanie tej wdzięczności rano nie oznacza ignorowania problemów, ale wybór rozpoczęcia dnia z pozytywną perspektywą. Ten prosty akt dziękowania wpływa również na sposób, w jaki traktujemy ludzi wokół nas, rozprzestrzeniając dobroć i współczucie. Wyobraź sobie, że budzisz się i, zanim weźmiesz do ręki telefon komórkowy lub pomyślisz o zadaniach na dzień, poświęcasz chwilę, aby wyrazić swoją wdzięczność Bogu. Ten nawyk, który może wydawać się mały, ma moc zmiany twojego myślenia i tworzenia cyklu pozytywności. W ten sposób twój dzień zaczyna się z nastawieniem otwartym na przyjęcie błogosławieństw, które Bóg dla ciebie przygotował. Po wyrażeniu wdzięczności istotne jest, aby prosić Boga o ochronę na nadchodzący dzień. Ojciec Pio często podkreślał znaczenie zaufania Bogu w sprawach naszego bezpieczeństwa i dobrego samopoczucia. Żyjemy w świecie, gdzie wyzwania i niespodzianki są częścią codzienności, a zaufanie boskiej ochronie może przynieść nam potrzebny spokój do stawienia im czoła z sercem pełnym pokoju. Drugą rzeczą, której Ojciec Pio nauczył nas mówić po przebudzeniu, jest: Panie, prowadź moje kroki i chroń mnie od wszelkiego zła. Ta modlitwa nie jest tylko prośbą o ochronę fizyczną, ale także duchową. Prosząc, aby Bóg prowadził twoje kroki, uznajesz swoją boską zależność i oddajesz swoją drogę w Jego ręce. Prośba o ochronę na początku dnia pomaga kultywować nową pewność, że niezależnie od okoliczności, Bóg jest z tobą. Dla Ojca Pio ta prośba o ochronę była przypomnieniem, że obecność boska jest tarczą przeciwko pokusom, negatywnym wpływom i niewidzialnym niebezpieczeństwom. Wprowadzając tę praktykę do swojej rutyny, nie tylko czujesz się bezpieczniej, ale także pewniej w stawianiu czoła wyzwaniom, mając pewność, że Bóg się o ciebie troszczy. Rozpoczęcie dnia tą modlitwą to potężne przypomnienie, że nie stawiamy czoła niczemu sami. On zawsze jest przy nas, prowadząc i chroniąc. Oprócz prośby o ochronę, istotnym aspektem, który Ojciec Pio podkreślał w swoich porannych modlitwach, była prośba o boską mądrość. Rozpoczynając dzień, powiedzenie Panie, obdarz mnie swoją mądrością, abym mógł podejmować najlepsze decyzje, może zmienić sposób, w jaki podchodzisz do codziennych wyzwań. Ta modlitwa odzwierciedla pokorę uznania, że, jakkolwiek byśmy posiadali wiedzę i doświadczenie, prawdziwa mądrość pochodzi od Boga. Szukając boskiej mądrości, robisz więcej niż tylko praktykę. To akt wiary, który wzmacnia zaufanie do Boga, aby kierował naszymi działaniami i myślami.
Ojciec Pio wierzył, że to boskie prowadzenie pomaga nam odróżniać dobro od zła, a także umożliwia działanie z większą współczuciem i zrozumieniem. Dzięki tej mądrości możemy lepiej radzić sobie z przeciwnościami, rozwiązywać konflikty i działać w sposób, który odzwierciedla nasze wartości duchowe. Prosząc o mądrość, otwierasz przestrzeń, aby twoje decyzje były kierowane światłem wiary, co sprawia, że każdy wybór jest odzwierciedleniem woli Boga. Ojciec Pio często doradzał wiernym, aby prosili o tę pomoc, aby mogli zachować spokój i jasność w każdej sytuacji, zarówno dużej, jak i małej. Praktykowanie tej porannej modlitwy zmienia sposób, w jaki postrzegasz dzień. Zamiast działać pod wpływem impulsu lub lęku, działasz z celem i pewnością. Czuć się prowadzonym przez tę boską mądrość przynosi także wewnętrzny spokój, który pozytywnie wpływa na wszystkie aspekty życia, od decyzji osobistych po interakcje z innymi. Dzięki temu wzmacniasz swoje połączenie z Bogiem i zamieniasz każdy dzień w okazję do działania zgodnie z Jego wolą. Jednym z oznak miłości chrześcijańskiej jest wstawiennictwo. Ojciec Pio, z życiem poświęconym modlitwie i współczuciu, podkreślał, że proszenie Boga za tych, którzy są wokół nas, to nie tylko akt hojności, ale także sposób na wzmocnienie naszej własnej wiary. Budząc się, czwartą rzeczą, którą powinieneś powiedzieć Bogu, jest: Panie, błogosław i troszcz się o ludzi, których kocham, oraz o wszystkich, którzy potrzebują Twojej łaski. Ta praktyka wstawiennictwa za innymi na początku dnia ma głęboki wpływ na nasze serca. Kiedy modlimy się za innych, odsuwamy się od egoizmu i pielęgnujemy ducha empatii i solidarności. Ojciec Pio wiedział, że wstawiennictwo przynosi pocieszenie zarówno dla modlącego się, jak i dla tych, za których modlitwy są skierowane. To przypomnienie, że wszyscy jesteśmy połączeni tą samą wiarą i że możemy być narzędziami pokoju i miłości Boga. Wstawianie się za innymi pomaga również rozwijać poczucie wspólnoty i przynależności. Kiedy zaczynasz dzień od tej modlitwy, jakbyś wyciągał rękę do każdej osoby, za którą się modlisz, nawet jeśli nie jesteś fizycznie obecny. Ta praktyka nie tylko odnawia twoją wiarę, ale tworzy niewidzialną więź duchowego wsparcia. Ponadto modlenie się za innych po przebudzeniu może inspirować twoje działania w ciągu dnia. Zaczynasz zwracać większą uwagę na potrzeby innych i szukać sposobów, aby pomóc, czy to przez słowo wsparcia, akt życzliwości czy gest solidarności. Ojciec Pio wierzył, że wstawiennictwo jest sposobem odzwierciedlania miłości Boga na ziemi. Na koniec ta praktyka zamienia twoje poranki w moment służby, przypominając, że modląc się o dobro innych, również duchowo wzrastasz. W miarę jak posuwamy się w naszej duchowej podróży, nieuniknione jest, że napotykamy wyzwania i trudności. Jednak Ojciec Pio nauczył nas, że te zmagania nie są daremne. Mogą być okazją do zbliżenia się do Boga. Piątą rzeczą, którą należy powiedzieć po przebudzeniu, jest: Panie, oddaję Ci moje trudności i ufam, że pomożesz mi je przezwyciężyć.
Ta modlitwa jest zaproszeniem do złożenia naszych zmartwień w ręce Stwórcy i zaufać Jego opatrzności. Oddanie naszych trudności Bogu na początku dnia jest gestem wiary i pokory. Uznając, że nie mamy kontroli nad wszystkimi sytuacjami, uwalniamy się od potrzeby noszenia tego ciężaru samodzielnie. Ojciec Pio podkreślał, że oddając nasze niepokoje Bogu, otwieramy przestrzeń, aby mógł działać w naszym życiu w sposób, którego często nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Ta praktyka pomaga nam również spojrzeć na nasze trudności w nowym świetle. Kiedy oddajemy je Bogu, stają się one częścią naszej podróży wiary, a każde wyzwanie można postrzegać jako okazję do wzrostu i nauki. To nie oznacza, że trudności znikają, ale że mamy boską siłę i wsparcie, aby się z nimi zmierzyć. Ponadto, zaczynając dzień w ten sposób, czujesz się lżejszy i lepiej przygotowany do radzenia sobie z przeszkodami, które mogą się pojawić. To oddanie jest jak balsam, który łagodzi emocjonalny nacisk, pozwalając ci skupić się na tym, co naprawdę ważne, twojej relacji z Bogiem i z innymi. Dlatego, włączając tę modlitwę do swojej porannej rutyny, nie tylko wzmacniasz swoje zaufanie do Boga, ale także przekształcasz swoje trudności w szczeble do głębszej wiary i silniejszego świadectwa Jego obecności w twoim życiu. Teraz, gdy zbadaliśmy 5 rzeczy, które Ojciec Pio nauczył nas mówić do Boga po przebudzeniu, ważne jest, aby zastanowić się, jak te praktyki mogą zintegrować się w naszym codziennym życiu. Rozpoczynanie dnia z wdzięcznością, proszenie o ochronę, szukanie mądrości, wstawiennictwo za innymi i oddawanie naszych trudności to nie tylko lista modlitw, ale zaproszenie do życia w sposób bardziej intencjonalny i połączony z boskością. Te 5 praktyk ma potencjał, aby przekształcić Twoje poranki w święte chwile. Każda z nich oferuje nowy kąt do pielęgnowania Twojej duchowości, wzmacniając Twoją relację z Bogiem i promując bardziej pozytywny stan umysłu. Wdrażając te modlitwy, pozwalasz sobie nie tylko rozpocząć dzień w błogosławieństwie, ale także nosić to światło i pokój przez cały dzień. Pamiętaj, że stała praktyka przynosi owoce. Kiedy uczynisz ten poranny rytuał nawykiem, staniesz się bardziej świadomy obecności Boga w swoim życiu. Błogosławieństwa, które otrzymujesz każdego dnia, mnożą się, a Twoja wdzięczność staje się świadectwem boskiej miłości. Ojciec Pio zostawił nam dziedzictwo miłości i wiary. Niech będziemy godni tej spuścizny, otwierając nasze serca i poranki na obecność Boga. Niech te 5 rzeczy, o których dzisiaj mówiliśmy, będzie stałym źródłem inspiracji, pomagając Ci czuć się bardziej wdzięcznym, błogosławionym i połączonym z Panem. Teraz, zanim zakończymy, co powiesz na to, aby poświęcić kilka chwil na refleksję nad tym, jak możesz zastosować te lekcje w swoim życiu? Robiąc to, nie tylko przekształcasz swoje poranki, ale także istotę swojego codziennego dnia.